Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym odcineczku. Jak widzicie, jesteśmy na drugim koncie i dzisiaj mam zamiar zrobić tylko i wyłącznie opening, bo widzicie, jak mam dużo diamentów. Mam dużo wszystkiego, więc pomyślałem, że warto nagrać jakiś taki odcinek openingowy i zobaczymy, co mi poleci. Co do odcinków z tej mapki, to powiem wam, że myślałem nad tym, aby poczekać, aż będę na bossie. No tak przed bossem, żeby zbytnio nie zanudzać, bo teraz jest strasznie daleki dystans do tego bossa, więc myślę, że najlepiej będzie najpierw do niego dojść, a później ewentualnie jakieś filmiki nagrywać, także myślę, że dam sobie spokój z tym i może wrócimy do nagrywania z tego konta. A dzisiaj w tym odcinku będziemy po prostu robić sobie opening, bo jeszcze nie mam wszystkiego gotowego, więc chciałbym tylko opening zrobić. Dobra, zaczniemy. Wiecie co, pozbieramy sobie w sumie wszystko, bo czekałem ze wszystkim, aby zebrać. Kampania, 70 poziom, VIP 4, co daje VIP 4? Więcej miejsc, więcej ten, w sumie nic ciekawego, ale dostajemy jakieś kamyczki. Questów jeszcze nie robiłem. Dopiero pierwszy raz w sumie tu jestem, odebrałem ten. Odebrałem skrzynkę i to tyle w sumie. Coś tam chyba jeszcze zrobiłem. Dobra, zbieramy wszystko. Mam dużo fioletowych kamulców. Tych, nie wiem, tygodnia czy dwóch nie grania na tym koncie. Znaczy się robiłem oczywiście daily questy, nie? I to tyle. Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie najpierw niebieskie kamulce na full. Nie wiem, czy będę miał miejsce w ogóle. Dobra, mamy miejsce. Zostawimy sobie te kamyczki. Czekajcie, co tutaj jest ciekawego? Aha, to jest z tego. Z arenki. Co tutaj wziąć? Wiecie co? Myślę, że wezmę scrolle. Zresztą mi jest na ten moment niepotrzebne. Mamy jeszcze diamenty, zbieramy diamenty. Zbieramy wszystko. Robimy sobie jakiś tam opening. I na dodatek mogę kupić tego. Mogę kupić Wukonga z labiryntu, więc myślę, że to zrobimy. I mam już wystarczająco punktów na kolejnego, także będzie ulepszany. Tutaj coś jeszcze jest do zebrania. Być może będzie więcej tych losowań. <laughs> Być może się uda. Pokażę wam jeszcze, gdzie jestem na mapce po losowaniu. Tak, strasznie dużo tego jest. Nie wiem, ile nie grałem na tym koncie. 2 tygodnie jakoś tak. Znaczy się nie nagrywałem, bo grać gram. I będzie kończyć za 6 dni.
Więc wrócimy już tak na pełnej mocy i będziemy cisnąć. Czy on ma tutaj 400 piętro wieży? Masakra. To ja u siebie na tamtym <laughs> koncie nie mam tyle. Dobra, mamy trochę tych. Lecimy. Pojawiła się nowa postać, ten Anoki, ale on średniawy jest. Nie podoba mi się zupełnie. O, mamy fioletową postać za ten. Za... Czekajcie, czy ja będę miał... Dobra, to zrobimy na szybko misje główne. Główne, znaczy daily. Zbieramy wszystko, żeby był jeden scrollik. Chociaż. Dobra, zróbmy sobie ten. Może uda się przejść. <laughs> Dawno nie robiłem. Znaczy się klikać klikałem, ale przechodzić nie przechodziłem, więc może będzie jakiś progres. I powiem wam, że jak się człowiek przyzwyczai do tej prędkości 4 razy, to później te 2 razy wydaje się strasznie wolne, nie? I biorąc pod uwagę, że ludzie na Reddicie o tym piszą, żeby to wprowadzili, to myślę, że wprowadzą. Będzie się łatwiej kampanię też robiło. Dobra, udało się przejść. To był boss, czy nie był boss? Nie pamiętam, nie, to nie był boss. Dobra, zrobiliśmy. Aha, czyli ja już jedną walkę zrobiłem. Dobra, to zróbmy sobie... Właśnie, ciekawe ile ja mam punktów. Ile ja mam punktów? O, możemy sobie kogo kupić. Kogo ja miałem kupować? Rosalinkę, nie? Dobra, kupujemy Roskę. Będzie ulepszane. Dobra. Powiem wam, że robienie labiryntu na dwóch kontach to jest najgorsza rzecz w tej grze, nie? Nienawidzę tego normalnie. Jak ja widzę, że labirynt się zresetował, to jest masakra. Jeszcze jak był ten event, że się resetował codziennie, to normalnie odechciewało się wszystkiego. Dobra, wychodzimy. Nie udało się. Weźmy sobie questik. Nie będą dwa... Dobra, zrobimy tak. Podbijemy komuś poziom po prostu. Bijemy Safii. Pyk. Chcemy ją podbić na ten. Tak, bo w sumie... Dobra. I tak będę musiał podbić, więc... A nie ma lepszego wyboru. Raz, dwa. Dobra. Wybaczcie, że tyle ten klikanie miał być opening, no a wyszło jak zwykle. <laughs> Jak zwykle jestem niezorganizowany. Dobra, co my tutaj mamy?
Wyszedł ten Anoki, nie? Czegoś tam nazywał. Ale on jest taki. Wiecie co? Przetestujemy w sumie. Wykorzystajmy te konto do testowania postaci. To mi tam, nie? Dobra. Dobra, palcie wroty. I lecimy z losowaniem. Akurat się pięknie zło... A nie mam tych, no never mind. Dobra, lecimy. Co my tu mamy, panie i panowie? Dobra, otwieramy całe. Nie ma co czekać, chociaż w sumie... O, pięknie. <laughs> Rosalinka. Powiem wam, że chyba wleci nawet na tego, na mityczny. Nie no, przesadzam, bo nie mam fooda żadnego. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nic ciekawego. Lecimy dalej. No bo nic. Klasycznie. Powiem wam, że na tym moim głównym koncie to zupełnie nic mi nie leci z tych kart. Jest katastrofa, nie? No. Łączymy wszystko pięknie, ładnie. O kurde, patrzcie, ile tego jest, masakra. Holy shit. Ale będzie ulepszane. Dobra, lecimy dalej. 10 tysięcy diamentów jeszcze. No spoko. Szkoda, że nie mam frakcyjnych, to byśmy też frakcyjno walnęli. Akurat dzisiaj są... O! A cóż to? No, Toran może być. Pojechalibyśmy świetlistek dalej, nie? O, Feral. Powiem wam, że spoko. Niestety on dopiero jest dobry od poziomu mitycznego, więc raczej nie będę go do niczego używał. I to było na tyle, jeśli chodzi o losowanie. Kurde. W sumie tylko ile? 18k miałem? Jakoś tak? Nawet nie. Dobra, czy będzie karta? Mamy kartę, dobra, to lecimy świetlisty klasycznie. Let's see, co będzie ciekawego. I zgaduję, że Roska, nie? O, Cecilia, będzie spoko na, nie wiem, na bossy. <laughs> Dobra, robimy ten, łączenie wszystkiego. No. Będzie, że Cecilia wlatuje na Elite Plus. Roska też zostanie ulepszona. Beautiful. Roska Legenda Plus. Pierwsza legenda, legendarna plus postać. Kogo chcemy ulepszać? Może ulepszymy tego Oscara? Będziemy go testować. Będziemy go tetować. Ewentualnie możemy sobie zrobić... Nie wiem, wiecie co? Zrobimy sobie fooda i zrobimy sobie...
My to najpierw musimy na ten ulepszyć. Dobra, podtrzymamy, nie będziemy robić na chama. Co my tutaj mamy? Może zrobimy tą Antandrę, będziemy ją testować, co ty myślicie? Czy chcemy zrobić... Czy chcemy zrobić Safię? W sumie Antandra całkiem spoko. Przetestowałbym ją z chęcią. A z drugiej strony Safia też jest mega dobra. No ale nie mam dwóch kopii. Dobra, wiecie co zrobimy tą? Zrobimy tą Antandrę. Będziemy mieć większy wybór. Większy wybór będzie. Dobra, lecimy dalej. Eiron. Czy chcemy zrobić Eirona na ten? Oczywiście. Legendary Eiron. I kogo tutaj zrobimy? Nikogo. Nie będę tej Szemirki robił. Chcę inną postać. Szemiry nie robimy. I tutaj nic nie mamy. No w sumie powiem wam, że całkiem spokojnie. Aha, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Osiągnięcie. Być może będą jakieś diamenciki. No, super. Będą jakieś diamenciki i może będzie jakieś losowanko. Chyba nie będzie, nie? Za mało. Cholera. No nic, trudno. Czekajcie, bo coś jeszcze tutaj mamy. A, zostały jeszcze kamyczki. Kurde, zapomniałem, wybaczcie, mój błąd. Dobra, lecimy kamulce. O, poleciał ten Izold. Powiem wam, że nie miałem go okazji nigdy testować. Więc może wykorzystamy sytuację i spróbujemy, czy on coś będzie robił. Dobra, mamy jeszcze tu Roskę. I Wuckonga, zapomniałem o nich. Klasycznie. Od razu mamy misje tygodniowe. Może będą diamenty. Niestety. Nie udało się. Dobra, miał być krótki ten, a wyszło jak zwykle. <laughs> Miał być krótki opening, <laughs> ale mi nie wyszło. <laughs> Dobra, czekajcie, czy ja coś tutaj mam jeszcze? Nie mam nic. Wukonga możemy zrobić, nie? Let's go. Czyli pan Wukong wlatuje na Legendary. Bardzo mi się to podoba, zrobić w ten sposób. Pięknie. Nice. Dobra, teraz potrzebujemy fooda. Dwa razy fooda potrzebujemy na mityka i mityka plus, nie? A później 4 razy roskę i mamy na W. No dobra, to myślę, że jest do zrobienia. I nawet całkiem, całkiem łatwo będzie. Dobra, panie i panowie, myślę, że to by było na tyle, nie? Chyba zrobimy sobie jeszcze kamyczkę, otworzymy jednego.
No, jeszcze jeden kamyczek. Kurde, patrzcie, brakuje nam 4 tylko, żeby zrobić. No lipa. Dobra. Okej, panie i panowie, to by było na tyle. Myślę, że znowu przez jakiś czas nie będą się pojawiać filmy. Ja sobie zrobię tą mapkę, będę tam ten, przy okazji będę sobie robił te grafiki. Jeszcze mam tam kilka do zrobienia. I będziemy wracać do nagrywania codziennie, nie? I jeszcze planuję zrobić tą serię z tych starych gierek. Już też robię jakieś intra do tego i myślę, że będzie wchodzić. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam was na kolejne filmy i na mojego Discorda i na grupę <laughs> arenkową. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.
I think the girls with their nails done now. Girls.